Siemaneczko ludziska, z tej strony Chris i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku ze Skyrima. Jak widzicie, jesteśmy tutaj już pod tą twierdzą. O, proszę, wpadł mi do głowy pewien pomysł. Miśku, a czy ty przyjdziesz? Jakbyś sobie tak zobacz. O kurde. O kurde. Zobacz, misiu. Ty teraz przychodzisz.
Stawiam na większego. Głupcy naprawdę walczą.
Przychodzisz tutaj, misiu. E, gościu, gościu. Zobacz, zobacz, zobacz. I zobacz, przychodzisz sobie tutaj, misiek. Miśku! I walczysz sobie z tymi elfami, mam nadzieję. Że nie gonisz mnie. Ho, ho, ho! Chyba się mój plan udał. Zobaczmy, jak to dalej wygląda. No, wygląda nie najgorzej. A my teraz zrobimy to. Sprawdzimy wytrzymałość tych elfów. Skitrajmy się tutaj. Oj, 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 oni są bardzo wytrzymali. A jak ja bym tak chciał... Ej. O co chodzi? Czy oni mnie mają w nosie? Zobaczcie. Mogę strzelać, a on ma mnie gdzieś. Ale bajera. Ciekawe, czy będą mi mieli za złe, jak tam po prostu podejdę. Tego zielonego... Oj. A nie, zabity, dobra. No ja teraz bym sobie tu podszedł. Halo, panie elfie. Czy pan jest na mnie zły?
Musimy tam wejść. Czuję, że to może być ciężki orzech do zgryzienia wejście tam. Bo jak mielibyśmy to zrobić? Kurde bela. Jak tu się roi od strażników. Jeżeli oni są tacy twardzi, to myślę, że to jest troszeczkę jeszcze jesteśmy za słabi, żeby z nimi walczyć, ale może uda się zdobyć elfi łuk. Tam następny misiek widzę szaleje. A czy, czy ja... Z... Weźmy się w ogóle elfi sztylet. O, bardzo... Ej, elfi sztylet. Strój. No. No i nawet. Nie powiem. Weźmy się tutaj na kucaka. Nie, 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 nie. Pierwszą osobę chcę. Zobaczmy, czy ten pan... Uuu. Dobra. Teraz już nas na pewno nie polubią. No teraz to już jest na pewno lipa. Chociaż może nie. Dlaczego on mnie tak wykrył od razu nagle? To też było dziwne. No ale szczerze powiedziawszy, to jednak będzie ciężko tutaj coś zdziałać chyba. Mam takie wrażenie, wiecie. Na razie tam coś sneak, możemy posnikować. Zobaczcie, ale on od razu do nas idzie. Uuu, oni są na nas chyba wkurzeni teraz, co? Kurde, no to nie wróży za dobrze. Spartoliłem misję chyba. Zobaczmy. Myślałem, że pójdzie tutaj łatwiej, ale widzę, że to jest jednak zadania. A nie, jest. Znajdź zadanie. Dobra. Czyli po prostu mamy ich wymordować wszystkich. Na chillku. Znaczy jak ja teraz sobie podejdę do was tak od tak. O, zobaczcie. Uuu, dobra. Jednak mnie nie lubicie.
Yy, bardzo przepraszam, ale to nie moja wina. Chciałem tylko zapytać o drogę i tak wymskła mi się strzała. Co chyba nie damy rady sobie z nimi. Chyba to jest jeszcze za wcześnie w naszej elfiej przygodzie. A czy one będą szybsze? Może do nich sobie postrzelamy trochę. Dobra, jakie tu są silne te potwory, nie no. Wiecie co, chyba jednak zrobimy po prostu ucieczkę. Nie możemy się tym na razie zająć. Jest tutaj ci przeciwnicy są jednak wciąż dla nas za silni. A czy ja mam jakiś... Mam. I czy dziewięć tam było, tak? A czy jak wpakuję sobie w... A wiecie co, ja sobie to sprawdzę może po odcinku. Albo nie, dobra, dziewięć było. Teraz przedmioty, broń. A, działa, no i super. No i super. Tutaj, o, żelazo. Ale kto mnie znowu? Jaka walka? O, dobra. Wykopmy. No nic. Udało nam się zdobyć jeden yy, pancerz elfów. Myślałem, że pójdzie to troszeczkę łatwiej, ale no widzę, że się przeliczyłem. Te elfy jednak są bardzo silne i nie wiem, czy nie musimy wrócić tam do tego Johnny'ego, żeby nam po prostu pomógł. Ale teraz mi się przypomniało, że tutaj mamy jeszcze jedną, yy, że tak powiem, miejscówkę do zbadania, której nie zbadaliśmy, więc zerknijmy sobie, co tam jest od razu, żeby ten odcineczek nie był taki yy, zmarnowany, że tak powiem. A jutro, znaczy jutro w kolejnym odcineczku pójdę sobie do mm, naszego zleceniodawcy i porozmawiam z nim, że może jednak przydałaby się nam mała pomoc. I zobaczymy, jak to wtedy wyjdzie. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. Chciałbym skorzystać z tego sztyletu. O grzybki. O. No to na pewno nie wróży nic dobrego. Eee, cienkie.
Psi! I tak to powinno właśnie wyglądać. Na tej zasadzie chciałem, żeby to szło, ale... Ale nie, no bo po co? O. O, damn it. Nie wiem, co zebrałem. Tam chyba była jakaś orkowa tarcza, nie? Tak, jest. No nic, trudno. O, to bierzemy, to bierzemy. Klejnot duszy na pewno się przyda. Sztylet chcę. Bailando. Piła, szorstka tunika. Tego pana chciałbym tam spróbować zabić tak strzałem, ale najpierw go sobie może przetestujmy, kto to w ogóle jest.
Jest tam kto?
Haha. No chyba żart. Dlaczego oni mają tak dużo życia? O co chodzi? Kurde bela, no. Headshot, to musi być headshot. Dobra, nie będę tego komentował. A my stoimy ze skradaniem, bo oni nam bardzo mnie szybko wykrywali. Gdzie jest to skradanie? sześćdziesiąt, no. Dlaczego mnie tak szybko wykrywali? O co to chodziło? Ich poziom, czy co? Bardzo, no moment i byłem wykryty u tych elfów. To mi się bardzo nie podobało. Ten pan nas już tak nie wykrywa.
Na pewno coś tu było.
Kogo ja trafiłem? Że ten Nord... Hmm.
Na pewno coś tu było.
No co jest grane? Dlaczego on jest tak twardy? Nie, dobra.
Teoretycznie piętnastokrotność obrażeń to jest tak, jedenaście, no, no dużo. W każdym bądź razie powinno to być dużo obrażeń. Ale zobaczymy, no. Zobaczmy jak to, co to wyjdzie. Niech ten nekromanta wróci na swoją pozycję startową. Szkielety siadały instant, no ale nekromanta nigdy nie wiadomo.
Na pewno coś tu było. Chyba mi się przesłyszało.
Ale ja nie chcę czarować. A, ten Nord idzie za nim, tak?
Jest tam kto?
Nie, nie ma nikogo. Aha. No jak dla mnie to było bynajmniej średnie. Trochę nie siadło, że tak powiem. No, ewidentnie nie siadło. Ale no zadaliśmy więcej obrażeń niż w sumie łukiem, więc przestał nas szukać. Podejście numer dwa.
Gdzie jesteś?
A co cię to interesuje? To weź się uspokój.
Przede mną się nie schowa.
Co to się stało? Kurde. Przez to czarowanie. sto procent. No i zobaczmy teraz. Czyżbym miał rację?
Co to było?
Nieważne, nie ma mnie, to nie, nie ma, no co ci chodzi. Patrzcie, niby mnie wykrył, ale mnie szuka, nie? To też jest dobry patent. No na pewno mnie tutaj nie ma, gościu, daj sobie spokój. Idź, idź już tam, wróć se na to swoje miejsce.
Znajdę cię!
Bo tam jest fajna rzecz, którą chciałbym okiełznać. A mianowicie stół do enchantingu. Bingo.
Znajdę cię! Znajdę cię!
Ech, znajdę cię! Znajdę cię! Znajdziesz to co najwyżej sztylet pod żebrami.
Pewnie się wystraszyli.
No, pewnie tak. Pewnie tak.
Jest tam kto?
Świetnie. To mi się już, to już mi się podobało. No to już było naprawdę miodzik. Złoto oczywiście. Miksturka. O proszę, przywołanie. Dlaczego nie? Co my tu mamy? Mamy tutaj krasnoludzki sztylet pożerania. A co robi ten sztylet, krasnoludzki sztylet pożerania? Przedmiot. Broń. Wchłania piętnaście punktów zdrowia. To też moglibyśmy. A zresztą zobaczymy, co nas tutaj... Yy, dobra, zaklinanie, dobra. Zdejmij zaklęcie. I tak, pyk. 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 Kurczę, nie wiem, czy chcę to ściągnąć. Dobra. A dawać. I leveling. I teraz tak, zobaczmy przedmioty, broń. E, jedenaście dalej, dobra, na chillu. Awansik. Bailando. Zdróweczko. Skradanko. Ile tam potrzeba tego skradanka? siedemdziesiąt. No to na razie jeszcze nie jesteśmy w stanie. Łucznictwo nie chcemy, broń jednoręczna. Czy możemy? Możemy. Tylko czy ja chcę? Nie wiem, czy chcę tutaj pakować. Szermierz. Mieczami. Buławami.
Może już byśmy sobie zostawili to do kowalstwa, co? Bo zobaczcie, to kowalstwo... Gdzie jest to kowalstwo, cholera? dwadzieścia cztery. Eee, to jeszcze, to na chillku, broń jednoręczna, dobra. Dawać. Fechmistrz. Cyk. I teraz sztylet zadaje już trzynaście obrażeń. Co jest bardzo dobrą wiadomością. Szkielecik. Cyk. Skasowany. A, tutaj jest kolejny szkielecik, ale jest za daleko. Więc już nie chce mi się do niego. Skasowany. A cóż to? What damn it! Pułapka to jakaś była. Dawaj to. Coś tutaj jeszcze nas czeka? Eee, nawet nieźle to wyszło w sumie. Zobaczmy, gdzie nas wysadzi. A wysadziło nas na północna przełęcz. Aha, przeszliśmy po prostu na wylot tą, tą jaskinię. No dobra. Myślę, że będę tutaj kończył odcinek. O, dwadzieścia minut dobiło, także po co przedłużać. A my widzimy się w kolejnym, gdzie myślę, że już zacznę od białej grani, posprzedaję sobie te pierdoły wszystkie, może coś tam pohandluję troszeczkę tym y, blacksmithingiem. No, w każdym bądź razie widzimy się w kolejnym odcinku. Wielkie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Siemaneczko, piąteczka, cześć!